Szukasz fotopułapki do monitorowania dzikiej przyrody lub ochrony mienia? Sprawdź aleranking najlepiej sprzedających się modeli w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pierwsze miejsce Denver W C L osiemdziesiąt czterdzieści M K dwa. Zaawansowane zdjęcia o rozdzielczości trzydziestu megapikseli, nagrywanie w Full H D i łączność cztery G. Denver W C S pięćdziesiąt dwadzieścia trzy. Kompaktowa fotopułapka z interpolacją. Świetny wybór dla tych, którzy szukają prostego, ale funkcjonalnego urządzenia. Denver W C T pięćdziesiąt zero jeden. Idealny wybór dla szukających solidnego urządzenia w przystępnej cenie. Sprawdzi się w monitorowaniu posesji czy terenów leśnych. Denver W C T pięćdziesiąt zero dwa poradzi sobie w najtrudniejszych warunkach. Idealna do długoterminowej obserwacji przyrody w trudnych środowiskach. Denver W C T osiemdziesiąt szesnaście, szeroki kąt widzenia sto dwadzieścia stopni i nagrywanie w Full H D czyni go idealnym rozwiązaniem do monitorowania dużych obszarów. Denver W C T osiemdziesiąt dwadzieścia sześć W, nowoczesna fotopułapka z łącznością Wi-Fi. Możesz kontrolować swoje nagrania bezprzewodowo. Denver B F C dwanaście zero zero to prosta fotopułapka w formie karmnika, idealna na początek przygody z monitoringiem przyrody. W ale kropka p l oferujemy nie tylko konkurencyjne ceny, ale również szybką wysyłkę, profesjonalne doradztwo i sprawdzone produkty. Znajdziesz tu fotopułapkę idealnie dopasowaną do Twoich potrzeb. Sprawdź pełen ranking fotopułapek na naszym blogu. Link znajdziesz w opisie.